Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak ogólnie to dobry wieczór. Bo jest wieczór i godzina jest 19:10, zobaczcie. 19:10 na zegarku. Zobaczcie sobie, jacy są zadymiarze obecnie. Jeszcze nie ma Loli. Ale zobaczcie sobie, czy Buzz jest dobry, bo często ludzie się mnie w ogóle pytali w komentarzach, czy Buzz jest dobry. To zobaczcie sobie Buzza. Niektórzy z was nie mają w ogóle żadnej legendy, a dużo osób się mnie w ogóle pyta, czy Amber i Meg jest dobra. To zobaczcie sobie Amber. Wypróbujemy nad nią sobie. Tylko kurde, że ja mam jedną rękę niedostępną. Zobaczcie, tak ona się prezentuje. Hop. A z drugiej ręki, to czekajcie. Tak ona się prezentuje. Tak się oto prezentuje Amber. Pamiętajcie, filmy codziennie. Przez 10 dni wpadajcie do klubu Nice'ej. Będą wojny klubowe. A ma 17 członków, zobaczcie. Ja już kończę ten odcinek. Pa!